Zaczynamy od tego, co nam będzie potrzebne. Pierwszą i podstawową rzeczą oczywiście są nasiona rzeżuchy. Nożyczki, wata, biała nić, igła, doniczki i skorupki po jajkach. I rozbijając jajka, rozbijam je w ten sposób, by tutaj znalazło się jakby dwie trzecie skorupki, żeby było trochę więcej niż połowa. Zaczniemy od posadzenia rzeżuchy w tych skorupkach po jajkach. Bierzemy trochę waty i w każdą skorupkę musimy jej trochę wsadzić. Bo musimy to robić delikatnie, żeby nie połamać naszych skorupek. I jeszcze trochę. Teraz nalejemy wody do każdej, trochę zmoczymy. Nie trafiłam, no ale zdarza się. Wata trochę opadła, dlatego dodamy jeszcze trochę. I ponownie zmoczymy delikatnie. Teraz do każdej skorupki wsypiemy nasiona. Ponownie podlewamy i czekamy, aż wyrosną. Teraz postaramy się tą doniczkę otoczyć watą i potem posadzimy na tym rzeżuchę. Teraz spryskujemy naszą doniczkę, żeby wata dobrze przyległa do niej.
Gdy doniczka jest już cała mokra, formujemy ją, żeby wszystko dobrze przyległo. Myślałam, że będziemy potrzebowali użyć igły i nici, żeby ją trochę tutaj przymocować, ale jak widać dobrze się trzyma. Teraz musimy ją obsypać rzeżuchą. Trochę ją tak wbijamy, żeby się wszystko trzymało. Potem idą boki. Dobra, mniej więcej jest plus minus, zawsze można dosypać. Tutaj mam taką doniczkę gotową i staram się umieścić tą jedno w drugim, żeby nam wyrósł taki ładny zielony kopczyk. Witajcie, minął tydzień. Tak teraz wygląda nasza rzeżucha. Ładnie wyrosła. Tutaj jest ta w skorupkach.